Traktat to jest osobny, pisanie o blokach równie dobrze by można pisać o obłokach, bo ja sądzę, że jedne od drugich pochodzą, lecz adrem.
W świecie lat osiemdziesiątych i siedemdziesiątych i sześćdziesiątych, który bardzo lubiłem, ponieważ nie mieszkałem na blokowisku, tylko bywałem tam. I w związku z tym fascynowało mnie niesłychanie. I stąd powstały piosenki, które się przeterminowały na początek, bo związane były też z czasem opozycji, przełomu z czasu niewoli na czas Nowej Polski powstającej, no ale potem jakoś wróciły do świeżości i szanowny wydawca zdecydował się je opublikować. I to w wersji właśnie takiej surowej, czyli granej tylko przy gitarze, bez żadnych innych instrumentów, tak jak to kiedyś bywało w akademiku.
U nas w Polsce tam bloki się rodzą, gdzie jest pole przestronne. Państwo je wywłaszcza, betonuje, uzbraja, wyszczerza, wypłaszcza, aż ku niebu wyrośnie parę zębów białych i mniejszych kilkadziesiąt, cichych, skamieniałych. Te najpierw stoją ciemne, wielce tajemnicze, aż je przyjdą zasiedlić pierwsi blokowicze, jak dzicy osadnicy, polarni pionierzy, każdy z młotem, łopatą, stuka, czyści, mierzy, wyrównuje, odkuwa, zajeżdżają.